Kolejne zadanie zestawu czwartego z książki Teraz matura, arkusze maturalne. 15. zadanie mamy takie. Najmniejsza wartość funkcji f od x równe 5 minus x w przedziale od minus 4 do minus 2 jest liczba. Ja sobie tu przygotowałem wstępnie układ współrzędnych, bo zaraz sobie tą funkcję szybciutko narysujemy. Ok? Dobra, czyli o co chodzi? No tutaj jest piątka i tu jest minus x, czyli jak za x podstawię sobie 0, tak? Jak za x podstawię sobie 0, to mi wyjdzie 5. Powiedzmy tu. A jak za x postawię sobie jedynkę, to będę miał 5 minus 1, czyli 4. Czyli gdzieś tu. Czyli ta nasza funkcja, i teraz moje zdolności artystyczne się pojawiają, jest. To jest funkcja f od x. My mamy sprawdzić najmniejszą wartość funkcji f od x w przedziale od minus 4 do minus 2. Czyli tak, tu jest gdzieś minus 2, tu jest gdzieś minus 4, czyli w takim przedziale. Odtąd dotąd, tak? W tym przedziale mamy sobie znaleźć najmniejszą wartość funkcji. Oczywiście to minimum, czyli ta najmniejsza wartość, będzie w tym punkcie. Ewentualnie, gdyby pytali o maksimum, to by było w tym punkcie, tak? Tu byłby największa wartość funkcji, a tutaj jest najmniejsza wartość funkcji. Ponieważ ona w tym przedziale, z racji tego, że funkcja liniowa jest funkcją ciągłą, czyli nie ma przerw ani nic takiego, i ona sobie tutaj maleje, no to tym bardziej, tak, dla tej minus dwójki ona będzie przyjmować to minimum. Czyli jedyną rzeczą, jaką muszę policzyć, to muszę policzyć f od tej mojej minus dwójki. Ok? W jaki sposób robimy? No, podstawiamy, czyli będzie 5 minus, za x wstawiamy minus 2, czyli minus minusem daje plus, 5 plus 2, 7. Czyli tutaj przyjmuję wartość, oj, sorry, 7. C. I mamy naszą gotową odpowiedź, tak? Z drugiej opcja, jak to zrobić? No, można to dokładnie narysować, wy będziecie mieć kratki na maturze, więc spokojnie możecie narysować tą funkcję, narysować ten przedział i nawet odczytać tą wartość, bo tu ma być tylko ABCD. Nie musicie tego wyliczać. Tak? Możecie sobie narysować ABCD, odczytać, zobaczyć, że tu jest najniżej właśnie i dać odpowiedź, tak? No to tyle. Dzięki za uwagę. Podoba się, łapka w górę, pytania w komentarzach. A jeżeli nie masz pytań, to przejdź dalej do 16 zadania. Na razie, cześć!